Cześć! Witamy wszystkich serdecznie i zapraszamy na kolejny odcinek, tym razem 21 miesiąc z życia Jamesa. I to jest pierwsze podejście do nagrania tego filmu. Zobaczymy, ile będzie do końca, dopóki on się pojawi na wizji. I ponieważ ostatnią część nagrałam Wam stosunkowo późno, bo chyba 2 albo 3 tygodnie temu, ale staram się właśnie zachować te rzeczy, które się zmieniły do teraz, żebym mogła Wam o tym powiedzieć. Pierwsza rzecz, o której chciałam Wam wspomnieć, to fakt, że James zaczyna mieć więcej zębów i <clears throat> wychodzą mu teraz trójki górne, czwórki już mu wyszły, mówiłam o tym Wam wcześniej, wychodzą mu czwórki dolne. Cały czas jeszcze nie ma dwójek dolnych, ale wydaje mi się, że lada dzień. I nie wiem, czy to właśnie przez zęby, czy po prostu to się wszystko złożyło naraz, ale przez ostatni tydzień, nie w tym tygodniu, tylko w zeszłym tygodniu, oboje chorowaliśmy i teraz to przeniosło się na męża. Zaczęło się właśnie od kataru, gorączki i biegunki. I właśnie te wszystkie znaki z nieba i nie tylko z nieba wskazywały, że to jest właśnie może spowodowane wychodzeniem zębów, ale później chyba to się przeistoczyło jakoś w przeziębienie i niestety ja też byłam chora, kaszlałam strasznie, tak samo jak i James, mieliśmy infekcję górnych dróg oddechowych. <clears throat> Teraz właśnie James woła mnie, żebym poszła razem z nim się bawić. Chodź, chodź. A mogę zaraz przyjść? Dobrze. Przepraszam. Już zaraz. Potrzymam pociągi, zaraz przyjdę, dobrze? Proszę. A pójdziemy na spacer później?
Nie.
Nie? To sama mam iść?
Nie.
Zostaniesz w domu sam?
Nie.
To kto z tobą zostanie?
A
Mhm. To mówiłam Wam o tym przeziębieniu i co za tym jeszcze idzie. Nieprzespane noce. Nie jedna, nie dwie, ale kilkanaście pod rząd. I wczoraj i przedwczoraj James spał całą noc, dlatego to jest jak wybawienie dla nas. I ponieważ ja chodzę cały czas do pracy, naprawdę ciężko mi było wstać później i cały dzień znowu funkcjonować po tym, kiedy właśnie znowu nie przespaliśmy całej nocy. Kiedyś było lżej, ale teraz ze względu na to, że ja sama źle się czuję, dlatego było mi troszeczkę mniej przyjemnie. Ale na szczęście już jest lepiej, oboje się lepiej czujemy i on się chyba w sumie lepiej czuł, szybciej się poczuł lepiej niż ja. Dawno też nie ważyłam Jamesa i ostatnio właśnie 3 tygodnie temu pozwolił mi się postawić na wadze i waży ponad 11 kg, chyba 11,5. Bardzo mnie to cieszy, bo zawsze był w tej najniższej skali wagi dzieci, a urodził się w 75, później spadła jego waga i jakoś nie wzrastała diametralnie, a teraz już znowu się podniosła i jestem bardzo szczęśliwa. I zauważyłam też właśnie przy sprzątaniu szafy ostatnio, bo robię to dość regularnie, odkładam te rzeczy, które są dla niego za małe, oddaję je komuś i zauważyłam, że część z tych ubrań, które ma, nosi cały czas od ponad pół roku. Wydaje mi się, że rośnie, ale po prostu chyba kupiłam mu takie ubrania, które rosną razem z nim. O, James przyniósł mi książkę, tak? Co to jest?
Książka?
Patrzcie.
Z misiem. Pooglądamy, chodź. Chodź, razem poczytamy.
Truck.
Truck? To nie, to jest ambulans. Co bym chciała jeszcze Wam powiedzieć, że ulubionymi zabawami Jamesa jest właśnie kierowanie pojazdami różnymi. Pociągi, kocha pociągi i codziennie się nimi bawi. Lubi też układać klocki, lubi też te puzzle, w których trzeba dopasować elementy. Całkiem dobrze sobie radzi też z układaniem puzli. To chyba odziedziczył po mnie, bo ja uwielbiam układać puzzle dla relaksacji i czasami kupiłam mu specjalnie trochę trudniejsze, takie z 30 elementami i sama też układam, pomagam mu trochę. Ale on sobie całkiem nieźle radzi, jeżeli pokażę mu, załóżmy 5 elementów i wiem o tym, że oczywiście one będą obok siebie, to on potrafi je złożyć, także super.
Ja mama.
Takie prostsze puzzle składające się tylko na przykład z 5 kawałków, z jakimiś wzorkami zwierzęcymi na przykład potrafi bez problemu złożyć. Już mógł to zrobić kilka miesięcy temu, ale teraz właśnie próbuję go jak gdyby jeszcze bardziej zmotywować do tego, żeby troszeczkę bardziej ćwiczył swój mózg. Nadal ćwiczymy z nim dobre wychowanie. I powiem Wam, że jest bardzo uparty, bo pod względem powiedzenia proszę albo dziękuję, please, nadal walczy, ale nadal my musimy nie ustępować z moim mężem, chociaż powiem Wam, że jest naprawdę ciężko w niektórych przypadkach, szczególnie kiedy to się dzieje w miejscach publicznych.
Picie.
Co chcesz, Piczku? To proszę sobie przynieść. Tam jest w kubeczku. Przyniesiesz, Piczku? W kuchni jest. Szybciutko. Mam z Tobą iść? Okej, zaraz wrócimy. Chodź. Już jesteśmy z powrotem i dawno Wam, chyba już drzemkę się szykujemy, no co ty? Dzisiaj wcześniej w sumie wstał, to może dlatego.
Kła, kła.
Kwak, kwak, tak, to jest kaczka kwak, kwak. I miś. A jak misio robi?
Miś.
Miś. <laughs> Super. Dawno Wam też nie mówiłam o tym, tak dawno Wam nie mówiłam o tym, przepraszam, powtarzam się, że co je James? Jak wygląda jego rutyna jedzeniowa. Ja ją troszeczkę ściągnęłam od przedszkola i staram się właśnie te same zasady wcielać w życie i działają, bo po prostu to jest taka rutyna, <laughs> która sprawdza się w naszym przypadku. I wstajemy, zawsze daję mu z rana jeszcze butelkę mleka, jeszcze ma na to ochotę i na mleko mówi mumu. Na mleko mówi mumu, chyba chodzi od krowy mumu. A czasami mówi mleko i też uczymy go, bo on przychodzi do nas z rana, budzi nas i mówi, że chce mleko, mama mleko i ja jeszcze próbuję go nauczyć to, żeby powiedział dodatkowo jeszcze proszę albo please, ale na razie, tak jak mówię, ciężko mu to wychodzi.
Ja kowa.
A później o 9:00, o po 8:00 jemy owsiankę. Zawsze ta sama jego ulubiona, najzwyklejsza owsianka z Z normalnym krowim mlekiem, z dodatkiem banana i z miodu albo syropu klonowego, to jego ulubiona. Później zazwyczaj daję mu jakiś jogurcik ewentualnie mniej więcej o 10 i później o 12, tak jak w przedszkolu, staram się zawsze mu dać zupę. I dzisiaj właśnie, która jest teraz godzina <laughs> po 9, ja już tą zupę ugotowałam, dzisiaj będzie pomidorowa z makaronem, takim malutkim, gwiazdkami. Aj, synku, nie wolno, no co ty? Przytul się do mamy jak coś, przytul się. I synku, na wizji tak nie wolno robić, no co ty? I później zazwyczaj, aha, i jeszcze właśnie w międzyczasie idziemy na spacer, także też zaraz może wyjdziemy na spacer i wezmę tą zupę ze sobą, żeby właśnie on o 12 mógł sobie coś przekąsić takiego ciepłego i później zazwyczaj zasypia na półtorej godzinki, może 2 godziny, to w zależności od tego, jaki ma humor. I później wracamy do domu i jest jakiś taki krótki, krótki, szybki lunch. Bardzo lubi takie bułeczki typu brioche, czyli tak jakby chałki w środku z szynką. Właśnie z polskiego sklepu, też cienko pokrojoną, zawsze tą szynkę najpierw wyjada. Czasami mu też przygotuję jakieś jajko, na przykład z kawałkami parówki. I później albo wiem, że w przedszkolu w tym momencie on je taki obiad, normalny, drugie danie. Czasami mu to robię, ale zazwyczaj ten obiad dopiero jemy później na przy kolacji. Właśnie kolacja, później jeszcze jest jogurt i na sam koniec jeszcze po kąpieli jest mleko. Tak właśnie wygląda dieta mojego syna. I <clears throat> tak jak widzicie teraz nadal jest miłośnikiem piersi i to chyba mu nigdy nie odejdzie, szczególnie kiedy był właśnie chory, się źle się czuł, to tam było mu chyba najlepiej. Teraz bym chciała Wam powiedzieć o jeszcze jego kilku obsesjach. Uwielbia oglądać bajki, w których występują traktory. Jego ulubioną jest taki szary traktor Fergie. James, lubisz Fergie? Traktor? Tak? A jak tam piosenka jest? Jak ta piosenka leci? Mhm. Tak. Tak? Traktor? O, o. No, słuchajcie tego. Du, du, du. Du, du, du. Zazwyczaj, nie wiem czemu, bo chyba się wstydzi przy was, ale zazwyczaj jeszcze śpiewa do piosenkę. Dzisiaj wyjątkowo, nie wiem, może już jest zmęczony. A to wygląda się tak przytula do mnie, podejrzane to jest. I bardzo lubię też śpiewać piosenkę z Peppy. Mam chyba nawet nagrany kawałek. Słucham. Tak? To jest Fergie?
Zauważyliśmy też z Gawem, że próbuje mówić do nas w pełnych zdaniach i na przykład mówi, to jest, tylko miesza właśnie angielski z polskim czasami. Mówi na przykład, to jest book. Chyba mu łatwiej jest powiedzieć book niż książka. Albo mówi, to jest traktor. Pyta się czasami też po angielsku właśnie, gdzie co jest. Dużo też mówi w wannie i czasami mam wrażenie, on już próbuje się ze mną komunikować pełnymi zdaniami od długiego czasu, ale ja niestety nadal nie rozumiem dokładnie, o co mu chodzi. I tak jak wiecie, w dziecięcym języku nie wszystkie wyrazy <laughs> oznaczają to samo, co my myślimy. I na przykład do tej pory na kredki mówi pipi i zajęło mi to kilka dni, żeby zorientować się, że chodzi mu właśnie o kredki. James bardzo też lubi bawić się ciastoliną, czyli plasteliną, Play-Doh. I ja staram się mu pokazywać, jak wykonać różne zwierzątka albo kształty, piłkę, jakiś sześcian, ale on o wiele bardziej, też mu to wcześniej w sumie pokazałam, bardziej zainteresowany jest wciskaniem swoich zabawek właśnie w taką dużą kulę Play-Doh i tam patrzy, jak się odciska ten kształt tego traktora na przykład, albo jakiejś tam ciężarówki. I w ogóle zauważyłam, że on nie boi się żadnych takich dziwnych konsystencji, glutowatych, klejących się, piasku, wody, zupełnie niczego się nie boi, wszystko próbuje, niektóre z nich liże, na przykład Play-Doh. Muszę przyznać, że bardzo ładnie pachnie, ale mnie jeszcze nie kusiło, żeby spróbować, a on czasami właśnie kiedy się odwrócę, to widzę, że już język został wystawiony i już był gotowy, żeby polizać troszeczkę przykrywkę. I ostatnio byliśmy też u mojej koleżanki i tam zrobiliśmy sobie taki dzień właśnie z dzieciakami i gotowałyśmy ciasteczka, znaczy dzieci miały gotować ciasteczka czekoladowe i bez żadnego problemu James mieszał. Chodziło o to właśnie, bo córka mojej koleżanki niezbyt przepada za takimi troszeczkę innymi konsystencjami, nie lubi też piasku i chcemy ją tak gdyby przekonać do tego, żeby może zaczęła się tym tak powolutku bawić i myślałyśmy, że właśnie, że James z nią będzie, to będzie jej raźniej. I powiem Wam, że powolutku, powolutku działa. Nie było tak źle, ale James oczywiście mieszał pierwszy, był też gotowy do lidzenia nawet surowego ciasta, także to jest zawodnik pierwsza klasa. Tam też właśnie tańczyliśmy razem z Majką, z jego kumpelą i muszę Wam powiedzieć, że Majka ma takie poczucie rytmu. Nigdy nie widziałam dziecka, które lepiej potrafi shake the booty jak ona. To jest niemożliwe, naprawdę, niesamowite. Moja mama wysłała mi ten filmik, nie mogę uwierzyć. Ona jest tak muzykalna, tak ma poczucie rytmu. James też jest muzykalny, ale nie aż tak. I właśnie też zauważyłam, że Majka, dlatego też o tym wspominałam w ostatnim filmie, Majka chodzi do przedszkola, a James chodzi do, tak jak wiecie, do niani, u której też jest dużo dzieci, ale już zaczynam widzieć właśnie różnicę pomiędzy tym, co robią dzieci u małego przedszkolu, a tym, co robią dzieci właśnie w takim normalnym przedszkolu. I zauważyłam, że też będę musiała po prostu z nim więcej w domu trochę pracować i robić takie rzeczy, które się właśnie robi w takich może większych przedszkolach. Wracając jeszcze do Majki, bo dużo spędzamy wolnego czasu razem, Byliśmy razem na wycieczce w takim ciekawym miejscu dla dzieci i Majka troszeczkę z dystansem właśnie do tego wszystkiego podchodziła, troszeczkę była niepewna i zawsze trzymała się przy rodziców, a mój syn był pierwszy, żeby iść bawić się z innymi dziećmi i zniknął po prostu. <laughs> Tak. I nie ma żadnych obaw i to mnie troszeczkę martwi, bo nie chcę, żeby po prostu poszedł, bo oczywiście później po jakimś czasie odwraca się, patrzy, czy ja za nim idę. Domyślam się, że on wie o tym, że ja za nim zawsze pójdę, ale z jednej strony to jest dobre, bo jest bardzo odważny, ale z drugiej strony boję się, że ktoś może to wykorzystać przeciwko niemu, dlatego muszę naprawdę mieć oczy dookoła głowy i zawsze go pilnować, bo on jest po prostu wszędzie go pełno i jest gotowy na wszystko. Właśnie dostałam jeszcze też wiadomość od mojego męża, bo zapytałam go, czy jeszcze coś jest, o czym powinnam Wam powiedzieć w tym filmie, o czym zapomniałam może wspomnieć, i powiedział mi o tym właśnie, że jeżeli chce się z Tobą bawić, James, albo jeżeli chce coś, żebyśmy razem robili, to podchodzi i wyciąga rękę i mówi chodź, chodź. Tak jak to zrobił wcześniej, kiedy poszliśmy po coś do picia. I już na sam koniec, wracając do tej komunikacji, to właśnie też Gab mi napisał, proszę, proszę, please, please, to jest właśnie, please, James, proszę. Nie będzie, jak nie powiesz proszę. Please, James, proszę, proszę. Okej? Ode mnie nie dostaniesz. Już się nie mogę doczekać, żeby zanotować Wam kolejne szczegóły z życia mojego syna, które wydarzyły się w tym miesiącu. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Dziękuję, że ze mną jesteście, że z nami jesteście. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!